Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam na kolejny odcinek serii Supermarket Simulator. Tutaj mamy ryż i... Ten nie ryż, tylko makaron i pizzę. Trochę tutaj pouzupełniałem. Można powiedzieć, no wszystkiego nie udało mi się niestety uzupełnić na full, bo niestety kwestie ekonomiczne, pieniężne. Na pewno mamy poopłacone rachunki. Zbieramy na sekcję dziewiątą. Sekcję dziewiątą zbieramy i na nowe produkty. Więc trochę nam tutaj zajmie dojście do tego. Otwieramy sklep. Zobaczmy tutaj, jeśli chodzi o zatrudnienie. 799, czyli 101 jeszcze osób musimy obsłużyć, żeby zatrudnić trzeciego kasjera. A na razie trzecim kasjerem jesteśmy my. Już jakieś szwędacze się pojawiły. Idzie Maciej Kuroń. Już tutaj chłopcy zaczynają latać z pudełkami, uzupełniać. I idzie do mnie. Dobra. Sam olej. No człowieku. Za zawrotną kwotę 4,31. Proszę bardzo. Miłego dnia. Mam nadzieję, że dobrze się nasmarujesz. Idąc na plażę olejem. Kolejny raz Maciej. O, dwóch. I Jason z tatą do mnie przyszedł. Kurczę. Aż dwa mleka kupił. Czekajcie, on płaci kartą. 7,64. Wow. Całą zgrzewkę mógłby kupić mleka.
I Maciej Kuroń. O, za dużo przy piecu, co? Chyba mu, jak piekarnik otwiera, to powiedział mu ta gorąca para w głowę trafiła. Się nie odsunął w porę. 68. Proszę bardzo. O, dzień dobry pani. Dawno pani u mnie nie była. Do kolegów pani chodziła. Gdzie pani to wszystko pomieści? 70, 31. Proszę bardzo. I czekamy na następną klientkę. Albo klienta. Ten smutny pan trochę zakup zrobił. O, już kwota trzycyfrowa. A do mnie to nikt. No. Dzień dobry panu. 69, 58. Proszę bardzo. Jak tam koncert w Filharmonii udał się? Burżuj, steki będzie jadł. 152, 72, proszę bardzo. A pani będzie łososia cukrzyć? 27, 49. O, pani trochę nabrała tutaj. I 103, 50. Jakoś teraz tak sporo jest tych klientów płacących kartą. Rzadko się zdarza, żeby ktoś płacił gotówką. Aczkolwiek nie powiem, zdarzają się, ale chyba zrobili 70% kartą, a 30% tylko gotówką. I 6, 89. Proszę bardzo. Aż mi oko zaswędziało.
I 85,8. Proszę bardzo. Coś tam za drogie jest. O. Wykupuj to wszystko, póki jest towar tylko 50 groszy droższy od tych w markecie. Bo chodzi mi tutaj po głowie, żeby zacząć o dolara podnosić ceny, a nie o 50 centów. I pani ma gotówką. O. Wow. Tyle zakupów, tylko 131. No nie. 76. Proszę bardzo. I gotowencja. I co do grosza. Super. 93 centy dla pana reszty. Witam panią. I karteluszka. 90, 86. Tak się nierównomiernie rozkłada klientela. No raz ja mam pełne ręce roboty, oni się obijają, a czasami któryś z nich ma więcej. 38, 74. No. Przyszedł koszmar z ulicy Wiązów. 71, 22. A pani to chyba płaszcz zmieniła. I się trochę postarzyła, co?
O, i pani sobie grosza, super. No chodź tutaj, chodź. I 137,07. Proszę bardzo. O, 9. godzina. Nawet nie... Kurczę, ale poleciało szybko. I dobra, 4155 i 74 centy. Dobra, jakie tam spustoszenie? Nie, tam spokojnie, damy radę na jutro. Trzeba będzie z rana towaru dokupić i będzie gites majonez. Zastanawiam się, co tutaj jeszcze dać. Ale chyba wszystko. Dobra, już nikt nic nie tego nie pika. Znaczy, wszyscy już wykupili, co mieli kupić. I podsumowujemy dzień. 77 dzień. 45 klientów było usatysfakcjonowanych. Wszyscy wszystko znaleźli. 12 produktów było za drogich. 57 klientów było ogólnie. Nawet się pokrywa 45 usatysfakcjonowanych i 12 było za drogich, czyli 57. 4250 i 27 centów było utargu. Wydaliśmy 4207 i grosz. Wydatki na wynajem 250 i jej rachunki 331,60. Utarg, znaczy zysk z tego dnia jest 43 dolary i 26 centów. Super. A na naszym koncie widnieje 4278 i 63 centy. I startujemy z następnym dniem. Dobra, miód i hot sausage. Hot sausage poszedł do góry. 4,77, czyli będzie 5. 5,27. Dobra, i tam był honey. Sprawdźmy. 11,22, czyli 11 i 72 centy. Dobra. Odpalmy światło.
Dobra, zróbmy 821, czyli jeszcze 80 klientów, w sumie 79. Dobra, rachunki zapłaćmy, bo to niestety nas nie minie. I dobra, co my tutaj mamy? Dobra, tabletki do zmywarki, kategorii, cleaning, tabletki do zmywarki 1, dwa kartony, tak, dwa kartony wybielacza, kurczak 1, kurczak 1, kurczak fridge, freezer, kurczak 1. O, pizzę mogę tutaj dać już. No, mogę dać pizzę. Dobra, i makaron. Makaron. Ja ten makaron tutaj no nie wcisnę, nie ma szans. Mimo najszczerszych chęci nie dam rady, bo nie ma miejsca dla niego zwyczajnie. Dobra, kurczak 1, tutaj wszystko po herbacie. W sumie po herbacie mogę dać. Po herbacie. Na pewno kawa. Herbaty dajmy dwa. Herbaty dajmy dwie, a nie dwa. Herbaty, herbaty. Dobra. Kawy dajmy dwie. Herbatę dajmy tą jedną. I dobra. I prawie 600 zł zniknęło z naszego konta. No już mógłbyś wziąć jakiś karton, do magazynu idziesz. Dlaczego on tutaj położył? Ej. A, no dobra. Bo mu zajęliśmy. Dlaczego tutaj nie ma wolnych miejsc?
To niech sobie znajdzie, bo to miejsce jest przeznaczone na wybielacz. Właśnie to konkretne miejsce, a nie pozwolę tutaj nikomu zniszczyć moich planów, moich układów. I herbata kolejna. Dobra, różowa kawa. Herbata zielona. Jeszcze jedna kawa różowa powinna być. I jest. Dobra, zobaczmy, co tutaj ciekawego jeszcze można dokupić. Ziemniaki, dwa kartony. Dwa kartony ziemniaków. Dwa kartony cukrów można wziąć. Dwa kartony cukrów. W sumie po dwa kartony cukrów. O, będzie to lepiej brzmiało. Dwa takie i dwa takie. Teraz tutaj na tą stronę. Pablo można wziąć, no w sumie nawet 4 sztuki. Pablo, Pablo. Raz, dwa, trzy, cztery. I zamawiamy. Dobra. Cukier. I biały cukier. I ziemniaczki. I brązowy.
Chyba jakiś brązowy poszedł, ale nie jestem pewien. Dobra, Pablo, idziesz na półkę. Co, już się zmęczyli? Idą sobie odpoczywać? Oż wy, krwiopijcy jedne. W sumie jedni. Dobra, ten żółty mimolet. Dajmy dwa kartony. Dwa kartony spryskiwacza do szyb. I dwa papiery wartościowe. Nos mnie zaswędził. Musiałem się podrapać po nosie. Czekajcie, czegoś tutaj nie ma. Sześciopak mleka. Dodajmy sobie 4. Jak zwykle wszystko leży. Nie na stosie, tylko w kupie. Żeby to było co innego, to by śmierdziało, ale na szczęście nie śmierdzi nic. Tutaj. Musiałem się chwilę zastanowić, bo jakąś pomroczność ciemną miałem. I papierek. Dobra, sześciopak mleka. O, już się ruszył. No, ruszaj się, ruszaj, dziadek. Kurde, gdzie ja idę z tym mleko?
Dobra, i czy coś tutaj jeszcze? O, ten niebieski ser, mimolet. Mozzarella można by było wziąć. Jajka czteropak. To jest tak, dwa tego. Dwa tego. Dwa tego. I jeszcze coś byśmy wzięli. Chleb, dwa kartony. Chleb, dwa kartony i jeszcze coś tutaj. Ciasto. Ciasto. Weźmy, gdzie to ciasto jest? Czekajcie, bo chyba przegapiłem. O, weźmy dwa. Czekajcie, bo to jest ciasto. Tu. I mozzarelka. Dobra, tutaj. Ja się patrzę na to, a nie widzę. I chlebki. Dobra, tutaj nic.
I mozzarella. Ja się tam rozglądam, czy przypadkiem nie wejdzie w półkę albo coś. I tu mamy czwóreczki bio. Dobra, i teraz tak. Spaghetti. Spaghetti można wziąć dwa opakowania. Jedną mąkę, jedną pastę. I dalej grzechów nie pamiętam, tak? Dobra, tu jedno. Jedną mąkę niebieską. Czokapiki. Jedną mąkę niebieską, czokapiki. Mąka niebieska. No, w sumie czokapiki. Czekajcie, muszę się przejść, zobaczyć, żeby sobie nie strzelić babola jakiegoś. Dobra, dwa soki jabłkowe, jeden pomarańczowy. Soki, soki. I coś tam jeszcze. Tak się zastanawiam, co tu wziąć. Wodę tą niebieską. No i dobra, będzie to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień.
Ja to już sobie porozkładam poza kamerami. Także ja dzisiaj Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, no to łapka w górę. Subik też mógłby wpaść, nie pogardziłbym. No i co? Oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem się żegnamy. Także dzięki, cześć. Trzymajcie się.